Zacznę, co? Super. Co my tu mamy? Czekolada. Jakaś taka dziwna. Roztopiła się. Nie szkodzi. Mam pomysł. Wezmę miskę z lodem i zimną wodą. Odetnę krawędź opakowania i po prostu zrobię płynną czekoladą kształt serca. Zastygła, widzisz, Tom? Wow, super! Jakie pyszne! Na co czekasz, Tom? No dalej, teraz ty. Racja! Uwielbiam czekoladę! Nie mogę się doczekać, aż dostanę ją w swoje ręce. No to próbuję. Co? Nie mogę jej ugryźć. Jest za zimna. Ale nie poddam się tak łatwo. I tak ją ugryzę. No dalej, ty głupia czekolado. Ech, nic na to nie poradzę. Będę musiał ją lizać. Suzy, otwórzmy w tym samym czasie. Mam mrożony makaron. A ja mam gorący. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Wezmę nawet specjalne pałeczki. Nie chciałam jeść wszystkiego naraz. Dobra, spróbuję. Ojej, język mi przymarzł. Suzy, naprawdę masz teraz długi język. Uff, jestem wolna. Ale teraz boli mnie język. Jak mam to jeść? Dlaczego się śmiejesz? Jedz. Z chęcią. Wezmę troszkę makaronu pałeczkami, ale apetycznie. Mmm, wydaje się troszkę pikantny, ale i tak jest pyszny. Jest taki dobry, że nie chcę przestać jeść. Co za przyjemna ostrość.
Oh my god.
Ostatni kęs. To jest takie dobre. Chyba się przegrzewam. O nie! O nie! Aj! Od tej ostrości aż wyplułam ogień. Uff, dobrze, że to koniec. Chwileczkę. Suzy, co się stało z twoim makaronem? Roztopiłaś go! Teraz mogę go zjeść. Mmm, to jest obłędnie pyszne. Chcę więcej, więcej, więcej. Zwolnij, Suzy. Co? Już się skończył? No cóż, przynajmniej było pyszne. Ojej, dla mnie chyba to też jest za ostre. Mogę być teraz pierwszy? Dobra, zobaczmy, co tu mamy. Pizza! Jest gorąca, dopiero co wyjęta z pieca.
All right, all right, all right.
Mmm, bellissimo. To jest takie dobre. Przestań tak się gapić, Candy. Zobacz, co ty masz.
Dobrze. Ja też mam pizzę. Ale jest cała lodowata. I co ja mam zrobić? Dobra, spróbuję ją ugryźć. Aj! O nie! Złamałam ząb! O Boże! To straszne! Nie śmiej się ze mnie, Tom! Włożę z powrotem ząb i załatwię tę pizzę. A masz! A masz! Nawet nie drgnęła. Nie dam rady jej zjeść. Chociaż? Chwileczkę. Mam tu młotek. Zaraz oberwiesz, pizzo. No i proszę. Podzieliła się na równe kawałki. Teraz nadzieję jeden na patyk. Mam teraz pizzę na patyku. Smakuje tak sobie, ale jeść można.
Okay.
Może chcesz kawałek? Nie, to nie. No to co? Kamień, papier, nożyczki? Raz, dwa, trzy. Ha! Wygrałam! Więc zaczynam. Co to jest? Ciekawe.
Okay.
Ojej! Poparzyłam sobie palec. To chyba karmel. Jak mam go owinąć wokół patyka, skoro jest taki gorący? Jak mam to zjeść? Tom, a ty co masz? Chupa chups. No dobra.
Okay.
Oj, chyba przykleił mi się do języka. Auć! Nie mogę go oderwać. Chwileczkę, gorąca woda z czajnika powinna pomóc. Świetnie, lizak odpadł. Ale teraz poparzyłem sobie język. Jedz swój karmel. No dobrze. Po co mi patyczek? Mam lepszy pomysł. Pokryję słomkę karmelem i będę wydmuchiwać z niej karmelowe bąbelki. Udało się! Wyglądają tak apetycznie. Spróbuję. Jakie dobre! A ty chcesz, Tom? Teraz moja kolej. Tak?
Okay.
Dzięki. Gorące nuggetsy! Uwielbiam je. Mmm, jakie pyszne! Latający samolocik. Miam, miam.
Oh my God.
Ale apetycznie. O, teraz zjem dwa naraz. O tak! Super smaczne! Nie będę potrzebował opakowania. Rozsypię wszystko na stole, a teraz ułożę je w ten sposób, jeden za drugim. Super! A teraz uruchomię taśmociąg zjadający nuggetsy. Na co czekasz, Candy? Ja już zjadłem. Co? Mam mrożone nuggetsy? Spróbuję, ale nie mogę nawet wziąć kęsa. Co mam zrobić? Mam pomysł. Podgrzeję je prostownicą. No, to jest to.
Yes!
Teraz położę wszystkie nuggetsy na talerzu.
No i po wszystkim można jeść. Oj, są jeszcze gorące. Mm, właśnie takie nuggetsy uwielbiam. Po prostu nie mogę przestać. Chcę jeszcze i jeszcze. No to ja rozumiem, co? Zgadzasz się, Tom? Co za uczta. Ej, Tom, zamknij oczy. Sprawdzę tylko, kto co ma. A, gorące kakao dla mnie i zimne kakao dla Toma. Bum! Wstawaj! Możesz spróbować jako pierwszy. O! Uwielbiam kakao! Co? Kakao uderzyło mnie w nos. Co z nim? Aj! To lód! Kurczę! Co mam teraz z tym zrobić? W sumie to mogę to przecież polizać. Podoba mi się. Kto pije tak kakao? Patrz i ucz się. Wkładamy słomkę i delektujemy się gorącym napojem. Mmm, jakie smaczne. To było takie dobre. Candy, masz teraz wąsy! Nie szkodzi, naprawię to. Wąsy były pyszne.
Man.
Mmm. Stój, teraz ja pierwsza.
Hmm.
O, to gofr. Spróbuję. Nóż go nie kroi. No dobra. Co? Nawet widelec się złamał? O nie, no jak ja mam to zjeść? Nie martw się. Zobaczę, co ja mam. O tak, gorący gofr z sosem czekoladowym. To, co trzeba. No witaj, apetyczny kawałeczku. O tak, jest bardzo smaczny. I taki gorący. No a co ja mam zrobić z moim gofrem? Nie można go gryźć zębami. Nie można go też rozerwać rękami. Kurczę, jest zrobiony ze stali. Albo z gumy. Koniec gofrze, sam się o to prosiłeś. Poznaj piłę łańcuchową. A masz! Zasłużyłeś sobie. No, z takimi kawałkami to sobie poradzę. Hmm? No to zaczynam. Próbuję. Aj! O nie! Teraz wypadły mi dwa zęby. Tom, nie nabijaj się ze mnie. Nie mam gofra ani zębów. Myślę, że w końcu doczekam się niekończącej się czekolady. Będziemy mogli ją jeść wiecznie. Chyba brakuje tu jeszcze płynu z tej probówki. Nie! Wszystko zepsujesz! Nie zamierzam niczego psuć.
Ojej, spójrz, coś jest nie tak z tą czekoladą. Rusza się. Wow, doszło do czekoladowej eksplozji! Masz teraz całą twarz w czekoladzie. Ty też. O dziwo, nawet iPhone zrobił się brązowy jak tabliczka czekolady. Tak, to czekolada! Jest naprawdę pyszna. Serio? Nie wierzę. Daj mi spróbować. Zgadza się. Czekolada smakuje bombowo. Ojej, spójrz, to prawdziwe złoto. U mnie też. No to kto ma czekoladę? Hmm. Moja sztabka naprawdę ładnie pachnie, więc mam nadzieję, że ja ją mam. No to próbuj. Tak, to ja mam czekoladę. Nie potrzebuję żadnego złota. Tak? Może ja też mam czekoladę. Trzeba to sprawdzić. Jak? Czekolada? Nie, spójrz, złamałam wszystkie zęby. Jak mam teraz żyć? Ojej, tak. Ale nie martw się, mam plan. Nikt nie wie, ale tak naprawdę jestem dentystą. Otwórz usta, naprawię ci zęby. Nie potrzebuję twoich starych. Mam lepszy pomysł. Daj mi złoto. Wow, bardzo dziękuję. Nie ma za co, w końcu jestem lekarzem. Podnieśmy klosze z zamkniętymi oczami, w ten sposób będzie weselej. <laughs> Jaki naiwny. O nie, na pewno nie zjem ostrej papryczki. Ale Alex zje z przyjemnością. Alex, czas na sprawdzanie. O, mam czekoladową papryczkę. O nie, a ja mam zwykłą. Pewnie jest bardzo ostra. Ale o tym dowiesz się sam. W międzyczasie mogę spróbować mojej słodkiej papryki. Bo ja mam papryczkę z prawdziwej czekolady. Dobra, teraz chyba muszę spróbować mojej. To dziwne, wcale nie jest ostra. Spójrz, ma w środku czekoladę. Skoro ja mam czekoladę, to co jest w twojej, Barbie? Co tam jest? A, to ostra papryka! Pomocy! Nawet nie wiem, jak ci pomóc. Yy, myślę, że woda powinna cię uratować. Jest gorąca! To jeszcze bardziej pogarsza sprawę. Czekaj, zaraz wracam. Dopóki sobie gdzieś chodzisz, sama sobie poradzę. Spryskiwacz mi pomoże. Przyniosłem całe wiaderko mleka specjalnie dla ciebie. Nie! Ugasiłam pożar bez twojego mleka! Wow, popyt jest niesamowity. Można go naciskać i się relaksować. Zgadzam się, ja też uwielbiam popyty. Ale czy nie uważasz, że to dziwne, że naciskamy obydwa? Jeden z nich powinien być czekoladowy. Ale ja nie mogę nawet swojego ugryźć. Spójrz, jest na nim jakiś znak. To znak zapytania. Ja też mam taki na jednym z moich guzików. Naciskajmy!
To mi się podoba. Teraz mam nie tylko gumową zabawkę, ale także czekoladową kolę. A przy okazji w środku jest mnóstwo czekolady. Czekolada jest taka dobra. Na pewno mleczna. To moja ulubiona. Mam pomysł, jak połączyć czekoladę i popyt. Popyt to doskonała forma, do której można wlać czekoladę i uzyskać zabawny, nietypowy kształt tabliczki. Do tego celu wystarczy zwykła mikrofalówka. To jest to! Teraz mam fajny i bardzo smaczny czekoladowy popyt. Daj mi chociaż spróbować. Nie ma mowy. Poradzę sobie bez ciebie. Możesz siedzieć i zazdrościć mi tego, jakie to jest pyszne. Chciwuska. Co ja tu tak długo siedzę? Przecież też mam kolę. I też mogę ją wylać na popyt i uzyskać coś smacznego. Najważniejsze tylko, aby włożyć je do mikrofalówki. Co można zrobić ze zwykłej coli? Wkrótce się o tym przekonasz. Aj, to boli! Zobacz, co zrobiłeś. To był przypadek. Bardzo się spieszyłem i chciałem spróbować mojego pysznego lizaka z coli. Jest taki dobry. Daj mi spróbować. Oczywiście, nie jestem chciwy. Poza tym ten lizak jest zbyt lepki. Zamiast tego wolałbym dostać twój batonik czekoladowy. Dobra, bo beze mnie sobie nie poradzisz. Najwyraźniej potrzebujesz pomocy. Uważam, że to była świetna zabawa. Zgadzam się. Kurczę, tylko kaktusa tu brakowało. Ja też mam kaktusa. I pewnie jest bardzo kłujący. Aj, to prawda. Bardzo kolący. Tak? W takim razie muszę sprawdzić mojego. Wiem, można po prostu spróbować igły. Jak to dobrze smakuje. To nie są igiełki, to pyszne herbatniki. Jest ich tak dużo. Zamawiam ostatniego. O rany, mój kaktus nie ma już igiełek. Mam nadzieję, że będzie smaczny. Jest niesamowity. Tak jak twoje brązowe zęby. Przestań gadać. Jedz swoją porcję. Mój kaktus jest prawdziwy, więc nie da się go tak łatwo zjeść. Mam jednak fajny pomysł. Aby igły nie przeszkadzały mi w jedzeniu, trzeba je po prostu zgolić. Ostrożnie! Wszystkie śmieci lecą prosto na mnie. Przepraszam, nie zauważyłem. Teraz mam przed sobą łysego kaktusa. Ale po co go tak gryźć, skoro można spróbować wycisnąć z niego to, co najsmaczniejsze? Sok!
Fu, to ohydne. Też chcę spróbować, daj mi. Możesz wszystko wypić. Ojej, fu, zaraz zwymiotuję. Mówiłem ci, że to jest obrzydliwe. To najgorszy sok, jaki kiedykolwiek piłam. Hurra, nowy iPhone! Jeśli ty masz prawdziwego, to ja mam czekoladowego. Zgadza się, jest w stu procentach czekoladowy. Patrz, to pierwszy na świecie elastyczny iPhone. Jest również jadalny i pyszny. Myślisz, że twój czekoladowy iPhone jest fajny? Nie jest. Najważniejsze jest to, że mogę sprawić, że wszelkiego rodzaju smakołyki pojawią się przede mną. Na moim talerzu znajdzie się wszystko, co tylko chcę. Mogę spróbować? Spadaj, chcę sama zjeść te wszystkie słodycze. Oj, wcale nie chcę jeść karalucha. Yy, Alex, proszę bardzo, tu jest porcja dla przyjaciela. Dzięki. A, to karaluch! Spadaj stąd! Fu, co za ohyda! To naprawdę karaluch. I jest na twojej głowie. Co? Nie pozwolę ci mnie zjeść, uciekaj! Uff, chyba już po nim. Tak, a w nagrodę mam całą masę smakołyków. Wow, Barbie, zobacz, to prawdziwy aparat. Zrób mi zdjęcie. Chcę mieć ładną fotkę. No dobra. Wyszło fajnie. Alexa, może mi teraz zrobisz zdjęcie? Ja też chcę mieć ładną fotografię. Z łatwością.
Oh, baby!
To jest bardzo zabawne, powiedziałbym, że nawet śmieszne. Śmieszne? Pokaż.
What?
Czemu mnie tak sfotografowałeś? Przecież ja ci zrobiłam takie fajne zdjęcia. Kurczę, nie mam czasu na smutek. Mam czekoladowy aparat fotograficzny. Ciekawe, jak dobry jest. Widziałeś to? Zamienił okulary w czekoladę. Nie tylko to widziałem, ale to jem. Pewnie nie zostawisz mi nawet kawałka. Ale to nie szkodzi, bo zamienię w czekoladę moje buty. To świetny pomysł. Super! Teraz moje stare tenisówki zamieniły się w pyszną czekoladę. To jest takie fajne. Mogę chociaż troszeczkę ugryźć, proszę. A ja dam ci za to mój aparat. Nie ma mowy. No to sam ci go podkradnę. Nie odważysz się. Ups, co się stało? Wygląda na to, że gaduła Barbie nie odezwie się teraz do mnie ani słowem. Mógłbym ją nawet zjeść i nic by się nie stało. To jest takie fajne i pyszne.